Hej moje kociaki, misiaki, z tej strony ja, FajnaNatalia098 MSP. Jak zauważyliście lub jeszcze nie zauważyliście, moje nowe zdjęcie profilowe jest w ogóle na innym koncie. Nie jest na Mentoska, nie jest na innym, jest na FajnaNatalia098. <laughs> Bardzo śmieszne. Prawda? No to wchodzimy dzisiaj w MSP znów. Chyba tylko będziemy MSP nagrywać, bo mi się bardzo spodobało. 15 level, możecie mnie tutaj też zapraszać. Nagrywam. Nagrywam. I 13 września jest tydzień unikatów, żebyście wiedzieli, jak jeszcze nie wiecie. No. Prezenciki się pse pootwieramy. Lusterka. Naprawdę. Dobra, chyba weźmy sobie osterka na innym koncie. Tutaj nie mam chyba VIPka. Nagrywam. Nagrywam. Nagrywam i cię nie pozdrawiam. Jak mi nie wierzysz. Co? Zgłaszać. Gdzie? Ona jest oszustką. Ona pisze. Boże, jaki to oszust. Zgłaszać Fiolka 2. Ja ją zgłoszę na innym koncie. Czekajcie. Ona jest okropną osóbką, Boże. Co ona zrobiła? Ona nawet nie co ona zrobiła. Boże mój. Normalnie przykro mi teraz jest. <clears throat> I dalej jestem chora. Mówiłam.
Tej osóbki bardzo, bardzo. Dobra, logujemy się. I Fiolka 2. Zapamiętać, tą osóbkę zgłaszać. Ona mnie zablokowała. Zgłaszać Fiolka 2. No. Fiolka 2 zgłaszać. Chyba lepsze są te. Tamte mi się przypomina coś mi się. Tym razem teraz piszemy. Nagrywam. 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 Niektórzy nie wiedzą, że mamy kanał, to więc no dobra, chyba, no, wiecie, myślałam tak. Myślałam, że jest mniej więcej. O, piszemy ja Fiolka 9. Dobra, Fiolka 9, Fiolka 2. Fiolka 2 zgłaszać. Boże, nie, to było z małe. F i Olka 2. Zgłosimy, tylko najpierw do niej napiszemy tak. Konto zastępcze. Nie wierzę. Najpierw na niej temat przeczytamy. Ta, aha. Nie masz VIPa. Tak, już każdego. Zrobiłam ci look, ubierzesz go. Dzwonku później obejrzę. Kobito. Ja do niej tak napiszę.
Zgłaszać tą osóbkę, proszę. Zgłaszamy, ale jak nam tylko odpisze. Zgłaszać fiolkę. Zgłaszać, zgłaszać. Fiolek. Dwa. Dobra, zgłaszamy. Zgłaszamy tą osóbkę i jak chcecie widzieć wczoraj na live'iku u mojej koleżanki na It, Korea It, no to tam też zapraszam, a tam tak w ogóle właśnie w tym taki jest sens o tym, że No, że tam widziałam bazukę. Bazukę. No to zaraz wam pokażę zaczynanie się czat. Wszystko tak, ja muszę wam pokazać, no to. Korea It było to, nie wiem. Nie wiem, na jakim to było. Nie wiem na jakim, no chyba na Korea It, nie wiem. U mojej koleżanki na 100%, bo widziałam, weszła na live'ika, a tam nagle ten wyskakuje mi osóbka Korea It. It. Boże, co ja tu kasuję? It. I chyba gdzieś tu. Ha, ha. Chcecie wiedzieć, dlatego tutaj. Co? Nie. Boże, ludzie. Korea It. Dobra, tego nie było. To było, już wam pokazuję, na którym koncie. To już mi tego nie pokazuje. Jem. Dobra, na innym koncie gdzieś to miałam. No tu. On mi nie dał prezenciora. To ta osoba, Mack Mamba, to ta. Zobaczymy, to jest aktywny. No to ta osóbka. O, liwę ma. Drzemi. Sik. Drzemisik. Drzemisik. Dobra, drzemisik chyba XD to też ma być, nie wiem. Dobra, drzemisik. Szym. Sik. XD. Co? To zwykły drzemisik, co? Ja tego nie rozumiem, jak ja nie mogę znaleźć kanału. Boże mój. Drzemsik, dobra, drzemysy. Drzemy. Drzemy. Bez i.
O, widzicie? I tutaj było to 22 godziny temu. I zobaczycie zaraz.
To hejka wszystkim, witam dripów i w ogóle. To jest chyba jego drugie konto. Sama zresztą nie wiem.
Dobra, to było gdzieś pod koniec za 3. O, widzicie?
Dziękuję za włosy takie smuta rosa.
Bazułek. Bazułek. I zobaczycie, przejdź na kanał.
Dziękuję, bardzo ładne. Nie!
I to jest prawdziwa bazułek.
Jezus Maria, to jest piękne, co wy mi dajecie.
Widzicie? Prawdziwa bazułek. Widzicie? What the heck, fuck, prawda? What? Ja się bardzo tak, że tak bazułek, co? Jeszcze pikselkowa, widzicie? Co tu się dzieje? Boże mój. Widzicie? Pikselkowa. Normalnie pikselkowa tutaj jest. Pikselkowa, Boziu. Wszyscy widzieliście, Boże, jeszcze bazułek. Zabułkę? Zabułkę? XD.
Po prostu. Dziękuję, dziękuję bardzo. Piękne to jest.
O Boże.
Niki, czekajcie.
Ja dałam sukienkę gold, nie wiem, czy widziałaś.
Jesteś tutaj, Niki. Ej, nie było mnie tam. O Boziu, ja.
Nie, dziękuję.
Czekaj chwilę.
Niska Mika 54. Dlaczego ją proszą o to, żeby zapraszać do znań, a bazułek jej dała? Co? Że to jest dziwne. To bazułek jest prawdziwa.
Dobra, no to proszę bardzo, gratuluję tutaj. Proszę bardzo, wygrałaś.
Boże. Ja pindolę. I ja dziś tutaj zaczęłam pisać, ale to ja potem.
Dziękuję za włoski. Tutaj od Bazuka coś tutaj jest i dziękuję.
O Boziu, ja. Ja też zaczęłam gdzieś tam pisać. Tylko że trochę dalej zaczęłam, no. Ja gdzieś pod koniec live'a zaczęłam pisać.
Walczyli, bo chcieli. Na tym koncie też było parę rzeczy do tego, dlaczego nie walczyć. Zresztą tam jest trochę kasy, dlatego sobie można coś kupić, więc opłaca się. Zresztą to jest zabawa, więc no dlaczego?
O, tutaj fajna Natalia.
Za co moderator? To jest bo zabawa jest.
Widzicie, tu ja.
Papa, już muszę iść.
A bazułek, omega, ja tu zaczęłam pisać bazułek.
Ojejku, to pana włączony.
Ona mi w którymś momencie odpisała.
Ona mi odpisała w którymś momencie. Drzemix. Ale to było tam dalej. Kurde, już wam nie pokażę.
Ej, mam pytanko, czy ktoś by sobie tutaj na to konto dałby mi... Słuchajcie, nie wiem, czy ja sobie... Czy mam sobie kupić Bolstera?
Przepraszam bardzo. I jak coś to... I zobaczcie, zaraz będzie na pewno ja.
Bo
Kocham cię, serio. Ej, tutaj zaczęłam pisać.
sama nie wiem, czy kupować, mam 70 diamentów, a robimy losa na galaksji, fajny pies na banerze. Twój bazukę, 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 serio, bazukę.
No to prawda, bo... Ale ja nie wiem, czy ona mi sygnała, czy nie, bo...
Ale czekaj, żeż mój? Aha, ten, dobra, Jezus Maria, ja myślałam, że o bazukę i w ogóle wytyfy. Tak, to jest mój pies. Mam 3 psy, bo mieszkam na wsi. Mam wiele, wiele zwierząt.
Boże.
<laughs> Fajnie imię dla pieska. Dlatego, słuchajcie, to ja mam głupie coś, bo i ogólnie to jest ten pies taki, ten rudy,
Gdzie ona mi odpisała?
to on się nazywa Chips i uwielbia chipsy, więc fajnie. Oglądasz Nenami? Oglądam tam raz na czas, tak sobie oglądam. To jest dość spoko, tak ją oceniam. 6 na 10. Mogę pozdrowić. No nie daję pozder, słuchajcie, bo ja praktycznie nikomu.
Ona mi zaraz odpisała.
Jeśli ktoś da bardzo fajny prezencik czy coś, to dopiero daję pozdro.
Przepraszam, że ja wam to tak mocno przedłużam, ale chcę. Dobra, nie będę już tego przedłużać.
Tak jest tu bazuka.
Mi robimy.